Sponsorem relacji jest Bike Leszno oraz Motorex, oferujący akcesoria rowerowe, motocyklowe oraz serwis. Leszno, Leszczyńska czterdzieści jeden, wylot na Święciechowe. Kubiak Stal to nowoczesne rozwiązania ze stali nierdzewnej, szkła oraz drewna dla Twojego domu i firmy. Uwaga, nowość! Oferujemy również usługę wypalania elementów ze stali oraz aluminium. Relacje oglądacie dzięki firmie Wabimex, producentowi gotowych dań, które smakują gdziekolwiek jesteście. Relacje oglądacie Państwo dzięki firmie Klimos, specjalizującej się w instalacjach klimatyzacji oraz chłodnictwa od dziesięciu lat. Leszno, Kąkolewska osiemnaście.
Dzisiaj jesteśmy tutaj właśnie z ludźmi z marketu OBI i to nie pierwsza taka wspólna akcja. Kilka lat temu wymalowaliśmy wspólnie Dom Dziecka we Wschowie, natomiast teraz skupiamy się tutaj na Domu Dziecka w Lesznie i tak naprawdę od jakiegoś czasu wspieramy tutaj dzieciaki jak możemy. Pojawiamy się tutaj w Domu Dziecka przy okazji jakichś świąt i, i no zapraszamy dzieciaki oczywiście bez dwóch zdań na mecze. Od jakiegoś czasu też tutaj próbujemy wcielić jednego chłopaka też do szkółki żużlowej, bo tak, bo, bo załapał bakcyla i tu pod okiem trenera Romana Jankowskiego zobaczymy, zobaczymy co dalej, czy, czy coś z tego wyniknie. Natomiast wracając do dzisiejszej akcji, no nazwaliśmy ją zgodnie z prawdą Unia z OBI wielkie rzeczy robi, bo tak nam się wydaje, że, że przy okazji tego wielkiego szumu tak naprawdę liczy się to, żeby dzieciakom było jak najlepiej i akurat tutaj konsultując się wcześniej z siostrami, wiemy, że na dzień dzisiejszy akurat <laughs> potrzebne jest tutaj tak naprawdę upiększyć ten teren przed domem dziecka, no i dlatego tutaj dzisiaj jesteśmy.
Zostaliśmy poproszeni przez siostry Reginę tutaj, Anetę z, z Unii Leszno o, o wzięcie udziału w takiej akcji właśnie zagospodarowania terenu. No jak wiadomo, zajmujemy się roślinami, dostarczamy rośliny tutaj dla działkowców i, i, i hobbystów. No i po prostu część tych roślin przeznaczyliśmy do zagospodarowania tego zielonego terenu, materiały do wyrównania, do zabezpieczenia przed chwastami, także chcielibyśmy, żeby to otoczenie było takie ładne, zielone, naturalne e, i służyło przez lata i mieszkańcom, i tutaj dzieciom, dzieciom z domu dziecka.
A jakie rośliny dzisiaj będą sadzone?
Dzisiaj będziemy sadzili hortensje, będziemy sadzili bukszpany, będziemy sadzili też trawy ozdobne. Wszystko po to, żeby one sprawdziły się jak najlepiej w tym zacienionym, jak widać, miejscu, żeby rozwijały się powoli, służyły na lata, żeby to nie były chaszcze, które zarosną szybko. Wiadomo, że tutaj na pewno siostry muszą też dbać przez lata o to i, i chodzi o to, żeby one po prostu powoli się rozwijały i nie było przy nich za dużo pracy, a efekt był należyty.
Cieszę się ogromnie. Mamy tutaj, o, mamy dzisiaj naszego tutaj słynnego byczka. Mamy tutaj dużo gości. Właściwie to są wolontariusze. Wolontariusze tacy no nietypowi, wyjątkowi, bo to zawodnicy nasi z Unii Leszno wraz ze swoim trenerem z, i, i ze swoimi też przyjaciółmi, pracownicy O B I, którzy chcą pomóc nam zagospodarować teren tutaj przed Domem Dziecka. Rok temu Dom Dziecka został oddany do użytku po remoncie generalnym. Jest pięknie wyremontowany, pięknie się reprezentuje, ale potrzeba nam jeszcze pomocy odnośnie zagospodarowania terenu zieleni. I właśnie zawodnicy z wielkim sercem, z wielką ochotą tutaj zadeklarowali pomoc wraz ze sklepem O B I, również pan Górniak z firmy Filar, który zakupił kamień, żeby tutaj przygotować ten teren, żeby było ładnie, pięknie, zielono, przyjemnie, żeby dzieci miały też taki teren, gdzie mogą odpocząć, gdzie mogą wyjść i, i no, mogą po prostu czuć się dobrze w tym domu, jak w takim domu rodzinnym, gdzie ogródek jest przed domem i za domem, bo oprócz tego kawałka zieleni, który jest tutaj przed budynkiem, mamy też tam z tyłu, gdzie jest plac zabaw, ale obecnie zajmujemy się właśnie tym kawałkiem tutaj przed. Ogromnie się cieszymy, że tyle jest chętnych osób, którzy chcą nam pomóc, którzy są naszymi przyjaciółmi, których są bliskie sprawy dzieci. Także dziękujemy pięknie i cieszymy się z tego dzisiejszego spotkania.
Pomagamy w różnych akcjach, takich jak też i dzisiaj, że, że porządkujemy na razie teren i będziemy za chwilę sadzić krzewy i drzewka przed domem dziecka tutaj na Paderewskiego. Chętnie, chętnie przyjechaliśmy.
A czy to prawda, że właśnie jeden z chłopaków tutaj z domu dziecka gdzieś e, dostał ofertę, żeby trenować e, pod pana okiem gdzieś w szkółce żużlowej?
Tak, jest jeden chłopak zapisany do szkółki właśnie tutaj z tego domu dziecka i niedługo rozpocznie treningi.
Unia Leszno jest zawsze otwarta na tego typu akcje. Lubimy pomagać i myślę, że na pewno to widać. Nie boimy się żadnej pracy i, i zaraz tutaj na razie trzymiemy, yy, na razie stoimy, z wami rozmawiamy, ale zaraz się bierzemy ostro do pracy.
Już kiedyś w domu zawsze z rodzicami właśnie grabiami się posługiwałem, bo zagrabiałem gdzieniegdzie teren, właśnie też sadziliśmy jakieś drobne roślinki, więc myślę, że damy radę.